Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku z Kasa. Oczywiście na moim kanale ostatnio Kas się dosyć często pojawia, więc chcecie, to macie. I nadarzyła się dosyć ciekawa okazja, ponieważ Tobiasz, Depresyjna Panda z kanału simsweek, który jest ze mną dzisiaj.
Dzień dobry.
Tak, oto on, zaproponował mi, rzucił mi takie wyzwanie, bo powiedział Tobiasz, że ja w sumie tworzę simki w modach alfa, czyli wiecie, takich bardziej realistycznych, on tworzy simki w modach maxis match i z tego powodu rzucił mi on takie wyzwanie, żebyśmy swoje simki przerobili. Tak jest, Tobiaszu? W sensie na te mody, że ja zrobię simkę Tobiasza w modach alfa, a on moją simkę w modach maxis match.
Dokładnie. Tak stwierdziłem.
I, I taki jest cały plan na to. Także dziękuję bardzo Tobiaszowi za rzucenie mi takiego wyzwania. Ogólnie to jest dłuższa historia, bo my z Tobiaszem się znamy już bardzo, bardzo długo. Ja w ogóle zacząłem e, moją YouTube'ową przygodę i kanał w ogóle Tobiasza i wtedy jeszcze e, Amy był moją ogromną inspiracją do zaczęcia nagrywania, także zacząłem jako ich widz. Także to jest hit. I w ogóle gdyby nie to, nie Tobiasz, to by tutaj nie było tego, co jest, bo od Tobiasza też kupiłem program do nagrywania. Także to jest długa historia bardzo mocno. Także oczywiście bardzo, bardzo dziękuję Tobiaszowi. No i cóż, myślę, że możemy zacząć. Dobra, więc opiszę moją simkę, bo mojej simki nie widzicie, tylko jest ona u Tobiasza na jego perspektywie, więc jeżeli chcecie, to wejdźcie do Tobiasza, linka macie w opisie i zobaczcie tam, jak Tobiaszem przerobi. Jest to Ivy, no taka simka, nie wiem, no taka bym powiedział, wsioska, <laughs> ze wsi pochodzi, <laughs> sam sobie, wiecie, lubi porobić różne dziwne rzeczy, ma nawet przerwę między zębami taką, więc no fajna jest, bardzo mi się podoba, ma grzywkę, ma make-up trochę i, i, i wszystko ma na miejscu, jest taka też trochę, że tak powiem, inna od moich simek, bo ma trochę więcej ciała, minimalnie, więc e, prosiliście o to, więc macie.
Teraz opowiem wam o mojej simce, której tutaj nie widzicie, ale zobaczycie ją u Kosma, jeżeli obejrzycie oczywiście u Kosma, do którego link będzie jak zawsze, w op- jak zawsze, w, będzie w opisie.
<laughs>
<laughs> Będzie w opisie. I ja tam stworzyłem simkę Blankę, która oczywiście jest pełna w modach y, maxis match. I Blanka jest dość taką dziewczyną dość nieśmiałą, y, takim, że tak powiem, geekiem, o czym mogą świadczyć te duże okulary. To trochę stereotypowe, ale nieważne. E, No i e, jest taką dziewczyną dość nieśmiałą, mimo że mogłaby być tam, wiecie, tam w szkole, czy tam na studiach, gdziekolwiek. <laughs> Mogłaby być, wie- wiecie, seksbombą i te sprawy. Ale stwierdziła, że będzie geekiem, będzie nieśmiała i w ogóle.
Mm. Dobra, no to chyba zaczynamy y, przerabianie. Wydaje mi się, że to jest dobry moment.
Chyba tak.
Także rozbierzmy panny.
Oczywiście, że... Dok- no dokładnie.
I...
I cóż, zobaczymy, co z tego nam się uda zrobić. Jestem ciekawy, czy by obydwoje będziemy w szoku z tego, co nam wyszło. Dobra, ja mam rozebraną.
No ja na, ja na pewno co do ciebie, bo mody alfa robią dużo w porównaniu do, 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 do Maxis Match.
No to prawda. Masz rację. Ym, to chciałem powiedzieć, że... Nie wiem, co chciałem powiedzieć, nieważne. <laughs> Że aha, że n- oczywiście nie możemy przerabiać twarzy ani żadnych takich rzeczy tutaj, ani ciała, no bo wiadomo, nie o to tu chodzi.
Ale brwi możemy, tak?
No brwi tak.
Dobra, <laughs> dobrze.
Żeby jakoś tak się ładnie ustawiłem. Nie wiem, od czego zacząć. Dobra, skin, skin.
Ona była blondynką na początku. Kurde bele.
No, to nie jest wcale takie łatwe. A wiecie, my się jeszcze dodatkowo staramy, bo moglibyśmy to zrobić, wiecie. Tak o, ale tutaj wszyscy patrzą.
To właśnie.
Także, także trzeba się postarać. Dobra, może to, ten skin?
Czyli ty mówisz, że ta, ta, ta twoja jest taka, taka...
No taka, wiesz, dziewczyna do tańca i do różańca.
<laughs> No, no, no.
<laughs>
Hmm.
Taki był zamysł. Ale nie wiem, czy wyszło. <laughs>
Hmm. Czy, czy ja mogę jej zmienić y, kolor?
Włosów?
Nie, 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 nie. Z, skina w sensie.
No możesz tam jak chcesz, to jest, wiesz.
Dobra.
Mogła się opalić, nie? Albo nie wychodzić na słońce i zblednąć.
Hmm.
Zawsze, wiesz, wszystko, wszystko da się zrobić, to Simsy. Dobra, jakieś włosy.
Muszę ci kurde powiedzieć, że dałeś mi niezłe wyzwanie.
Kurde. <laughs> Czyli mówisz, że film będzie trwał pół godziny. <laughs>
M- Może i nawet pół godziny, może więcej.
Boże, no nie.
<laughs> Nie no. <laughs> Napięty grafik nie może.
<laughs> Dokładnie. Boże święty, co ja tutaj, nie wiem, nie mogę jej dobrać włosów.
Ja mam właśnie ten sam problem. Największy jest problem właśnie z włosami.
Dziwne jest, bo jak tak wiesz, mam, jak robię swoje simki, to zawsze mam takie włosy, które zawsze jakby z nimi działają. A tutaj jest tak, takie, mm.
Ta, no, no, no. Właśnie ja mam identyczny i to... Próbowałem, no ale no niekoniecznie.
O, te są spoko. Może ta ci da laska, co ty na to? A co tam, a co to możemy poszaleć? No chociaż nie, w sumie nie do końca mi pasują. No nie, ja, ja tutaj w tych włosach to trochę posiedzę, mam wrażenie.
No ja na razie przyszedłem do makijażu, ale tak stwierdzam, że <laughs> teraz mi trochę przypomina Taylor Swift, więc
O! <laughs> To niezła dziewczyna ze wsi.
nie żeby coś Taylor Swift tak zaczynała, tak?
No tak.
Przecież od country zaczynała.
Hmm.
Mm, nic mi nie pasuje. O to może. Nie no, nie. Ty miałaś być taka nieśmiała, więc nie do końca. Też może, może zmienisz osobowość wraz z wyglądem, kto wie.
No właśnie, no właśnie. Tylko że jak to się mówi, no to człowiek ze wsi wyjdzie, wieś człowieka niekoniecznie. <laughs> Więc ja mam troszeczkę większy problem.
No kurde, sorry, sorry, że sprawiłem ci problem.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Nie chciałem. <laughs> Dobra, jakoś pasujesz mi w tych włosach.
To jest, to jest zaskakujące, jak bardzo sam wygląd simek może zaświadczyć i ta ich historia może zaświadczyć o właśnie ciężkości zrobieniu, zrobienia kasa.
A to racja.
Bo jednak każdy z nas ma taki swój jakby typ tych simek, który tam jako tako się robi.
No, tu, to masz rację zdecydowanie. Dobra. Rzęsy. Już jestem na rzęsach, jest dobrze. Włosy już wybrałem, teraz make-up dostaniesz. Niby jesteś nieśmiała, to nie masz mieć jakiegoś szalonego make-upu. Hmm, dobra, no, zaczyna, zaczyna u mnie to mieć ręce i nogi. Jestem z siebie dumny.
No ja, ja już jestem na stroju, ale tak...
O kurde. To nie, no jeszcze ja dopiero makijaż.
Ale tak widzę te, no, widzę te włosy i tak... Hmm.
<laughs> I jeszcze jak widzę coś, jakąś część ciała i takie, o Boże, ale bym tutaj tak lekko, leciutko tak za, za, za tą część ciała pociągnął, żeby, żeby to mi lepiej wszystko pasowało do siebie, nie?
Hmm.
<laughs> Nie wiem, czy też tak masz.
Ale ja mam tak samo właśnie, no tak, tak. Oczywiście jeszcze robiąc tą moją simkę widziałem taki fajny strój, który teraz do, do twojej simki by idealnie pasował.
Mm.
Oczywiście nie mogę go znaleźć.
<laughs> Cóż. Dobra, cóż my tu mamy? Jakieś kolczyki mi się przydały. Tak jakoś takie usta masz, usta, uszy masz widoczne, więc by się przydało coś ci dać. Ale nie wiem, żeby nie przesadzić, bo ty miałaś być nieśmiała.
Hmm.
A już wyglądasz śmiale zdecydowanie. Już nie zdejmę ten makijaż.
Wiesz, no, to, no nie, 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 nie musisz się chyba tak trzymać, bo tak z takiej nieśmiałości to właśnie, wiesz, zmiana otoczenia to można niby wyjść, nie?
No tak. To racja. Nie wiem, to...
Nie, dalej nie mogę znaleźć tego stroju, <laughs> którego szukałem.
Masakra. Nie wiem, jakie zrobić te kolczyki. Nie chcę przesadzić, kurde. Taki kwiatek? O może nie. To już jest widoczny w cholerę. Ja nie mogę po prostu. Co tu się dzieje dzisiaj? Same... O, takie coś ci zrobię, dobra. Miej i już w ogóle się nie patrzy na te kolczyki. Spoko jest. Nie jest źle. Jestem całkiem zadowolony. Póki co.
Może ci jeszcze damy tu.
<clears throat> Ja, ja robię powrót do włosów. <laughs>
<laughs> Oczywiście znowu szukam czegoś, nie mogę tego znaleźć. Standardowo. Nie, nie znajdę tego, nie będę się chyba... O, mam. O, jest dobrze. No i dobra, wchodzę na etap stroju. A więc zobaczymy, co z tego będzie.
Nie zdziwię się, gdybyś skończył wcześniej ode mnie.
<laughs>
Hmm.
Jakoś ci tu fancy trzeba ubrać. Ale też nie przesadzając. To jest fajne. Nie wiem, teraz jest... Ja, ja zawsze się łapię na tym, że zawsze z reguły ubieram simów zgodnie z taką pogodą, która jest na dworzu. I już mi się jakieś sweterki zaczynają podobać u simek, już ten, już jest ciemno, już jest jesień zaraz. Zaraz będzie. Kurde. Mm.
Zaraz oszaleję z tymi włosami.
Nie jest to łatwe. Też się całkiem, całkiem długo zastanawiałem, co by tu zrobić. Nie, a tamto mi się podobało, jakoś mi dobrze wyglądało z tobą. To zrobimy to. Tylko teraz zgubiłem to, o co mi chodziło. No nie.
Jakąś fryzurę z grzywką.
Może wiesz, obcięła grzywkę.
No niby tak, ale...
Kto wie.
O, o, dobra. Znalazłem idealną.
No i udało się. Dobra, jakieś spodnie.
Po wielu próbach. Ale...
Jakieś fajne spodnie. Ostatnio pobrałem takie fajne spodnie, cały czas ich używam. To może zamiast spodni ci dam jakąś spódniczkę. Musiałem się zastanowić dobrze. Ciemną. Przechodzi ta bluzka po, przez nią. No nie. Cudownie po prostu. O, te spodnie fajnie wyglądają. A... Nie. Wróć, wróć, wróć tam, wróć tam, wróć tam. Kliknąłem niechcący. Te weźmiemy. I buty jakieś takie. Ej, no w sumie jestem zadowolony. Całkiem mi się ona podoba, naprawdę, kurde.
Ty, ty już mówisz, że buty już wybierasz, tak?
No, a ty jak tam?
No, jak powiedziałeś, że wybierasz buty, to teraz przeszedłem do butów. A jeszcze zostały dodatki.
No, ale też dodatki jeszcze.
A to, uff, dobra. <laughs> Nie jest aż tak źle.
No ja nie wiem, ja zawsze jakoś buty wybieram na początek. Nie wiem dlaczego. A później na końcu dodatki. Nie wiem, nie wiem. O, to fajne.
O, o, mam jakieś buty bez mesza.
<laughs> Zdarza się, zdarza się.
O!
Nie wiem, który kolor pasuje. Ten chyba ciemniejszy.
A, no tak, jeszcze zapomniałem jej dać czegoś, o czym bar... O, o czym... Czy, o, nieważne. <laughs> Czegoś bardzo ważnego. O czym myślałem.
Hmm.
Okej, okej, działa, to działa. No i zobaczymy. Ja już jestem na etapie dodatków.
Przestań, ja wróciłem do stroju.
Dobra, to jest spoczko.
Dlatego ja na przykład nie robię zwykłych odcinków yy, z, wiesz, z kasa, tylko z speedcast.
Aha, rozumiem. Rozumiem, o co chodzi. Dobra, no ja jestem naprawdę zadowolony. Nie wiem, może coś jeszcze na usta dam? Tak zrobiłem bardzo oszczędnie, jeżeli chodzi o make-up.
No właśnie, ja to już w ogóle totalnie oszczędnie zrobiłem, bo sam eyeliner
O.
jakoś mi tak właśnie do niej pasuje, bo w modach, znaczy w twoich modach wyglądała dobrze z tym makijażem, który miała, ale tak u mnie to tak niekoniecznie bym powiedział.
Mhm. Dobra. No nie wiem, ja, ja jestem gotowy do, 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 do pokazania ci, także jeszcze pokażę.
O ma, już?
Dobra, to czekam na ciebie, jak coś to sobie wytniemy tą chwilę, a u ciebie zostanie, także będzie dodatkowo. Teraz opowiem wam wszystkim, jak wygląda Blanka. Proszę bardzo, także w porównanie z twarzy macie. Zmieniła ona kolor włosów w ogóle na brązowy i w ogóle zmieniła stylówę, bo tu miała taką czerwoną, no nie? U Tobiasza, u mnie tak bardziej poszła w jesienne kolory, mam wrażenie.
O kurde.
No, także tak wygląda, ma włosy spięte u góry i taki lekki make-up. Zostawiłem jej okulary, bo uznałem, że okulary są spoko.
Nie.
Co tam ma kolczyki, ma skina. No w ogóle wygląda zupełnie inaczej, nie? Bez porównania. Co? <laughs>
Jestem załamany tym, jak moja simka mi wyszła. W sensie twoja moja.
No i, i tak wygląda, no nie wiem, no tak na, na, że tak powiem, jesień <laughs> nadchodzącą już niedługo. Mi się podoba, jestem całkiem zadowolony w porównaniu tutaj cały strój, także no na pewno się zmieniło, wygląda zupełnie inaczej, ale według mnie na plus. Co Tobiaszu myślisz ty?
No, no zdecydowanie na plus ci wyszło. I ja po prostu... Wie... Nie, ja się jeszcze trochę to się naprawdę przebranżowię na mody alpha.
<laughs>
Ale nie no, naprawdę dobrze ci wyszła.
Dziękuję bardzo. No to teraz co ty mi pokaż simkę swoją, jak ona wygląda.
Tak, teraz ja... O Jezus, ja tobie teraz pokazuję. Jestem, co prawda, no to to jest twoja w ogóle.
Aha.
<laughs> Jak możesz zauważyć.
<laughs>
Ej, no cool! Znaczy się wygląda starzej trochę, bym ci powiedział.
Tak, bo właśnie ten skin tak daje, nie wiem, coś jest z tym skinem.
Poważniej. A pokaż ją z twarzy.
No z twarzy, no.
No ciekawie, no. Też inaczej zupełnie wygląda.
No właśnie wygląda zupełnie inaczej. Co, co prawda to nie jest zupełnie mój styl simek, tylko właśnie starałem się to totalnie dopasować do twojej historii, którą mi powiedziałeś. I właśnie, że ona tak prowadzi życie na tej, na tej farmie, coś tam ten tego. No to daje mi taki trochę styl boho, bo mi się tak z tym kojarzy, ale
Aha. Nie no, fajnie. Mi się podoba. Na pewno miałeś trudniejsze, e, trudniejszą robotę do zrobienia niż ja. Trudniejszy orzech do zgryzienia, bo jednak e, trudniej jest dopasować mody Maxis Match do, do tych alfa, a nie zrobić zupełnie inną simkę tak naprawdę, nie?
no to fakt. To fakt.
Ale ogólnie jestem zadowolony z tego, co wyszło, powiem ci zupełnie szczerze. <laughs>
<laughs> Hmm.
No to co, teraz czas zakończyć, nie?
No to no właśnie, czas zakończyć.
Dobrze, także jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda moja simka, to wejdźcie do Tobiasza. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda simka Tobiasza, to wejdźcie do mnie, od razu do ciebie to powiem już.
Dokładnie. No, dokładnie.
<laughs> Zapraszam, zapraszam do mnie, zapraszam do Tobiasza. I cóż, dziękuję bardzo Tobiaszowi za rzucenie wyzwania. Wydaje mi się, że wyszło nam obojgu. I cóż, dziękujemy chyba, co?
Z tym, że wyszło bojko, to bym polemizował, bo ma... <laughs> no ja się nie uważam, że mi wyszło, ale no co. No to, to by było na tyle.
No, tak, dokładnie.
Bądźcie na naszych, na naszych social media, które są podane i u mnie. U mnie są moje, u Kosma są Kosma.
<laughs> Tak.
No i co? To by było na tyle. Jeśli materiał wam się spodobał na obu kanałach, to oczywiście dajcie łapkę w górę i dajcie suba.
Dokładnie, zapraszamy do siebie nawzajem.
Dokładnie, zdecydowanie. I co? Żegnamy się z wami.
Tak.
Może do następnego, kto wie.
Kto wie.
<laughs> No. Pa, pa wam.
<laughs> Cześć, do następnego.